Siemanelo, drodzy widzowie. Z tej strony rzecz jasna ja, czyli Matrix1100x. Nie pomylić z Matrix 113 ani z Matrix 118. Bo są też tacy goście na YouTubie, uwierzcie mi, sprawdzałem. Z jednym nawet raz się kłóciłem. Oczywiście wygrałem tą dyskusję. Znaczy remis był. To znaczy, zresztą mniejsza, to taka anegdota z mojego życia. Wybaczcie za te dźwięki, poprawiam sobie mikro. Taka dygresyjka. No. Dziś zapraszam was na dynamiczny start, ponieważ nie w menu głównym, a już w menu pauzy. Zapraszam was do odcinka, ponieważ już odpaliłem go, w sensie odpaliłem gierkę, zapisałem sobie latarkę, także jestem już gotów do działania. 10 łapek w górę, 280 subskrypcji, do których zbliżamy się dużymi krokami. Już mamy 273, widzowie, tylko 7 i będziemy mieli 280. Proszę, spróbujmy chociaż do połowy września, czy nawet może inaczej, może do końcówki września spróbujmy dobić te 280. Jak się uda wcześniej, to będę ogromnie szczęśliwy. No i tak jak wspomniałem, 10 łapek w górę, kolejny odcinek, pod ostatnim shortsem dobiliście 12, więc oczekiwany odcinek no, jest w tej chwili nagrywany i potem go zmontuję. Przy okazji, sorki, że nie mogłem tego ogarnąć wcześniej. To było spowodowane problemem z internetem, ale nieważne. Dobra, wszystkie informacje istotne podałem, no to możemy lecieć. A tak, czekaj. To jeszcze moje inwentory wam szybciutko pokażę. Tum, tum, o Roxy, tum i latarka. Dobra, to wszystko. Come on! Okej. No to skończyliśmy w tym miejscu. A tak, bo i tak muszę ją skolektować. Mimo faktu, że ją zapisałem. Dobra, lecimy. I security badge. Cyk, mam. Spokojnie, spokojnie. Leki masz tutaj na półce. Okej, gościu dostaje chyba znów skrętu kiszek. Znów go wygina. Nie jest dobrze. Odwal się, pojebie. Nie przypominam sobie. Mhm. Bardzo interesujące. Swoją drogą wybaczcie.
Do not know what you did, but the lights are out in the daycare.
Freddy, wciąłeś mi się.
You need to find the emergency backup Generators and turn them on. They are in the play structures.
Zawsze musisz się, Freddy, wpierdolić między wódkę a zakąskę, serio? Chciałem wyjaśnić widzom, że przepraszam ich za to, że nie mogłem Nie mogłem... Wróć, straciłem wątek, Freddy! Ty dzbanie jeden, kurka wodna, i zapomniałem, co chciałem powiedzieć. O shit, o shit, o shit, szybko distract. Jest, bujaj się, dzbanie. O! Pierwszy generator. Kozacko. Swoją drogą obczaiłem co nieco ziomek tu niestety może wchodzić. Rypaj się, dzbanie! Czekaj, gdzie on jest? Swoją drogą, czemu jestem tak głośno w tych rurach? Gregory, ja cię zatłukę. Co nie może skakać beznadzieja? Ty serio jesteś jakimś ułomnym dzieciakiem. Czekaj, co jest? On tu wchodzi? Nie jestem niedobrym dzieckiem. Jestem grzeczny. Spytaj moją rodzinę. Powiedzą ci to samo. Dobra, drugi generator jest. O, jest trzeci. Gdzie ten cwel? O, tu jest ten dzban. Spokojnie zaczekam, aż przejdzie. Są tu jakieś klocki? Nie mam pojęcia. O, shit. Wait, ziomuś, wait. Przepraszam was, że jestem tak cicho. Bujaj się, dzbanie. A, czekaj, bo ja byłem na tym. Szybciutko. Dobra, jest. Rypaj się, rypaj się. A pewnie, sprzątaj to. Czwarty generator. Czwarty generator. Przepraszam was, widzowie, że tak mało się odzywam.
Tylko nie pamiętam, które generatory muszę jeszcze podpiąć. Ech, serdecznie was przepraszam, widzowie, że tak malutko gadam, ale po prostu napięcie jest takie, że po prostu już dawno obsrałem gacie. Słowo daję, już dawno gacie obsrane. Pełna zbroja na stówę. Wy tak na serio? Kurde, sąsiad, przepraszam. Przepraszam, sąsiad, ale zaś. Ty sąsiad, weź się odwal dzbanie. Wiem, to było bez sensu. Sąsiad, no weź zlituj się, teraz mi odciąłeś internet. Teraz, akurat w tej chwili. Widzowie, błagajmy wspólnie sąsiada, by oddał mi internet. Dobra, wracam za chwilę. Siemano, widzowie. Po raz drugi. Już wróciłem i udało mi się znaleźć jeden z tych, no, trochę dalej położonych generatorów. Swoją drogą...
Children must be punished.
A, wybaczcie, na moment się ten zagapiłem. Znaczy zamyśliłem. Swoją drogą pamiętajcie o 10 łapkach w górę i tych subach. 280. Tylko taka przypominajka. Swoją drogą znalazłem, tak jak mówiłem, ten dalszy generator, ten trochę dalej położony. I udało mi się odwiesić gierkę, sąsiad przywrócił internet. Mam sposób na dzbana. Sprzątaj to, sprzątaj to dzbanie. Rypał cię pies. Oż tak, chociaż dojdź tutaj, błagam cię, Gregory. Zlituj się, dzbanie. Znaczy, zlituj się, mordo. Witam, żegnam. A to se sprzątaj, co ja twoja... Sprzątaczka? Kurka wodna, źle to zabrzmiało. W sensie ja nie jestem sprzątaczką tego durnia. O, żeż w Holender jasny. Rypał cię pies, rypał cię pies, bujaj wrotki. Swoją drogą grafika tu jest taka, no, powiedziałbym momentami na słowo honoru.
Bedtime.
It's past your bedtime. Wiesz, ile razy ten tekst słyszałem? Multum razy przez 17 lat non-stop. Więc mógłbyś czasami zmienić repertuar tego, co nawijasz tutaj do mnie.
Dobra, w końcu dotarłem do trzeciego generatora. Teraz zielony to chyba tam wyżej jest. To jest zejście na górę czy na dół? A wróć, to jest zejście na dół, to jest zejście na dół. Nie, ja nie chcę. O! Tutaj na górę.
The children must be found.
Możesz się wreszcie zamknąć, człowieku, próbuję myśleć. Zagłuszasz moją wenę twórczą. No zlituj ta się ludzie, czemu to tak ciężko jest ogarnąć? Czemu tak ciężko jest to ogarnąć te generatory? Wait, on tu idzie? Wow! Kurty! Ty, tak jak cała reszta jumpscare'ów mnie kompletnie nie ruszyła, tak teraz serio się spajdę w gacie. Słowo honoru, teraz naprawdę byłem totalnie wydygany. Ale że on może wchodzić do tych... na to rusztowanie dla dzieciaków? O, bo. To nie na moje nerwy. Co, nie na moje nerwy. Co, nie. Nie. Matko jedyna. Nie, to ja po prostu nie wiem, jak gościa obejść. Co ja mam powiedzieć, kurka wodna? Ja nie wiem, jak gościa obejść. Swoją drogą...
I got new friends.
Wait.
This area is off limits. You're gonna get us in trouble. Don't you want a puppet show? I have glitter glue. You like glitter glue? <laughs> Googly eyes?
Dobra. W momentach, kiedy nic nie mówię, dam albo muzyczkę, albo je przytnę. Swoją drogą zrobimy tak. Ja ogarnę te trzy generatory i potem poszukam z wami wspólnie dwóch. Na razie przytnę to wideo. W sensie wyłączę i zaraz do was wracam. Krótka przerwa techniczna. I pamiętajcie o łapkach i subach. Sorry, że przypominam, ale chcę, żebyście pamiętali. Lecimy. O, siemanalo widzowie. To już czwarty generator. Już udało mi się okiwać tego dzbana, żeby zdobyć ten czwarty generator. Tylko swoją drogą nie mam pewniaka, który generator jeszcze nie został zrobiony. Sorry, że tak wciąż mało nawijam. Tylko muszę się upewnić, których generatorów jeszcze nie odpaliłem.
Chyba zielonego jeszcze nie odpaliłem. Tak mi się bynajmniej wydaje. Kurde, ale muzyka jest głośno. Strasznie. Wait a second. A, zielonego jeszcze nie odpaliłem. Okej, zielony, zielony. Gdzie ten ziomek? Ty, przepraszam.
Children must be
O, szyj! Wow! Już drugi raz mnie gnojek dopadł. No ludzie, byłem przy czwartym generatorze i go ścięło w pół ze ścianą. Ja pindzyle, przepraszam, że tak mało gadam, przepraszam słowo. Nie wiem, ile razy będę to już powtarzał, ale no. Słuchajcie, ciężko to tak, wiecie, komentować i jednocześnie trzymać gacie w odpowiednim stanie użycia. Mówiąc prościej, ciężko nie narobić w portki przy tym typie. O panie, o panie, ja Nie, dobra, sorry. Ja ten odcinek tym akcentem zakończę. Bo poddaję się, nie wiem, jak ogarnąć te generatory, no błagam was, dajcie jakieś porady, jaki generator pominąłem, bo byłem przy czwartym generatorze i nie wiem, który pominąłem. Powaga. Mam nadzieję, że też nie byłem za cicho, ani gra nie była za głośno. Tyle zagwozdek. Proszę was, naprawdę. Po raz ostatni w tym filmiku. Przesyłajcie jakieś rady. Nawet nie o tyle komentujcie odcinek, ale przesyłajcie porady, dzięki któremu gra będzie mi szła dużo prościej. To moja prośba. No. Powaga. Na serio. Ja was bardzo proszę na klęczkach. No. Ty mogę to zapauzować? A, nie mogę. Dwa razy się wzdrygnąłem. Było, nawet jeśli nie było tak dokładnie słychać, to wzdrygnąłem się, słowo.
New friend, this area is off limits. You're going.
Dobra, dobra, już tam stul pysk. Nie obchodzą mnie już twoje zasady. Przysięgam, cały czas miałem podniesione ciśnienie. Jakbym miał ciśnieniometr, to by pokazał teraz co najmniej 180. Wróć, stówkę. <laughs> 180 to by mnie wydupiło poza skalę. Dobra.
W tym odcinku to na tyle. Miłej nocy, popołudnia, ewentualnie dnia. W zależności kiedy oglądacie ten materiał. I pamiętajcie o 10 łapkach w górę i zbliżmy się do 280 subów. Ech, do zobaczenia. Naura.